Jakieś problematyczni są. O, tu jest jeszcze skrzynka jedna. O ludzie, o ludzie, co tu się dzieje? Przeczytaj notatkę numer dziesięć.
Ja biorę jeden wózek. Jeden jest dla ciebie. Zapewne.
Notatka numer dziesięć. Czekaj, może ona jest jakimś ostrzeżeniem, żeby na przykład nie wsiadać do wózków.
<laughs> Tak.
Procedury wózków i czegoś. Pod rozkazem Wizarda Burgmunda. Mm. No one must step foot. Nie powinno się iść piechotą po torach. Wózkami powinno się jeździć tylko w jedną stronę, czyli stąd do wieży. O, o kurczak. <laughs> Masz tych jajek?
No co ty?
O, wsiadł. Czekaj, pojedzie.
<laughs>
Jedna osoba do wagonika.
O, ups. Kurde! <laughs>
<laughs> Nie, nie, nie zjeżdżaj, nie zjeżdżaj! <laughs>
Kurczak mnie popchnął, no.
A co? Co?
Ej, poleciał ten wagonik.
O nie!
To jak mogłeś do tego dopuścić?
<laughs> Ale lipa. Bo ten kurczak to jest specjalny booster w jeden siedem.
<laughs>
Prawda? No to jak robimy? To ja jadę pierwszy, dobra? Tylko oddam ci diamenty. Może jakaś pułapka.
No.
Jak zginę, to...
A skąd ty masz znowu dwa diamenty, kurde?
Yy, chyba w kościele. Nie, w kościele albo w krypcie były, w krypcie były.
A może chcesz łuk i sześć strzał?
Wiesz co, daj. <laughs> Przyzwyczaiłem się już do tej broni.
Miecza ci nie oddam.
Więc jestem elfem.
Możesz sobie zrobić drugi z tych dwóch diamentów, tak w ogóle.
Hej mnie wać panna. O, wózek. Kurde, za zahamował mnie.
No to zabierz go z drogi, bo będę jechać.
A ty masz czym jechać?
No mam.
To czekaj, to jeszcze nie jedź. Nie jedź. Okej, jedź.
No, co ty tam zmieniłeś w torach znowu? A!
O.
Boże, przeleciałam przez wózek.
A nie, ja tego nie zabrałem, to czekaj. <laughs>
No! <laughs>
O matko. Dobra, chodźmy na piechotę.
No, kurde!
Ojeju, zawsze mnie to tak śmieszy, jak w tych wózkach się siedzi.
<laughs> Dobra, ja zostawiam ten wózek.
Kalectwo. A, widoki, widoki.
Mm.
Wow. A to heca, dobrze, że nie pojechaliśmy.
O, myśmy spadli.
O.
E, skaczemy? Znaczy nie w dół, tylko na drugą stronę.
E, no, chyba tak.
O, udało mi się.
O Boże.
A to mi się nie uda.
Ej! <laughs> Nie strasz, ja mam diamentowy miecz.
No dawaj.
Okej. <laughs> Ło, netherrack. I obsydian, i mushroomy, i soul sand. Ej, zabrałeś mi soul sand.
Po co ci Soul Sand?
Nie wiem, zbieram.
No.
<laughs>
Uwaga, uwaga. No nie, znowu te zombiaki.
A, o Boże. Te lagi.
A u mnie jakoś nie ma.
Mm. Jakie ładne obrazy.
Dobra. No.
Ojej.
Ale zobacz, jak fajną, jak jakoś poprawili, nie? Po tych update'ach. Na defaulcie takie ładne. Grzyby.
Jakaś biblioteczka.
Jakaś
Ojej.
Ojej.
O.
Ale chatę sobie odwalił, kurde. Notatka numer dwanaście i cztery mięsa. Mogę się podzielić.
E, ja mam w sumie jedno i ryby. Jakieś jeszcze.
Notatka... Co? jedenaście?
<laughs> To jest dwanaście.
Siodło? Jaki perwers z tego czarodzieja był. Kurde, siodła trzymał. dwanaście.
<laughs>
To ja czytam jedenaście. Zapiski Burgmunda. Siodło pasowało idealnie.
Tak.
A.
Chociaż... Nie, dalej nie rozumiem. E, obiekt nie walczył najpierw.
Boże.
Boże, jak tu mruczy. <laughs>
Okej, więc tak. Y, czarodziej robił jakieś y, eksperymenty z siodłem na jakimś potworze, którego przywlókł z Netheru.
Wow.
Y, obiekt zginął tej nocy. Y, muszę znaleźć kolejną, kolejne miejsce, by utrzymać moją armię pigmenów. <laughs>
Okej. <laughs>
To niedobre miejsce. Nie są agresywni, ale kiedy ich uderzysz... O Jezu, kiedy uderzysz jednego trzciną cukrową, to cała reszta zacznie atakować. Yy, lol. Yy, kiedy pigmen umiera, wystrzel-, wystrzeliwują z niego ugotowane yy, wieprzowe kotlety. <laughs>
No, to jest norma.
No, to jest norma.
Dobra, chodźmy. Zobacz, jaki fajny obraz z creeperem tutaj jest.
A, no to już widziałam. <laughs>
No też gdzieś widziałem. Szukaj tajnych przejść.
Mnie się podobają czaszki.
Mrocznie. Okej. Nie, no widoki pierwsza klasa. O, widać stąd naszego spawna i nasz rozbity statek. Szkoda, że też widać koniec mapy, co psuje cały efekt. <laughs>
No ja gram na y, normalnym widoku, ale w sumie też widać takiego krańce.
Na normalnym, czyli jakim?
Y, znaczy no mm, tym trochę mniejszym niż, y, niż daleki <laughs> widok. No nie wiem jak to tam, jak to się tam nazywało.
No ja... Okej. Znaczy, to się nie nazywało, no. Ten pra prawie, że najlepszy. Notatka numer trzynaście i pięć diamentów. Wow, bogactwo.
O.
Notatka trzynasta to już prawie szesnasta. Dziennik Burgmunda.
To co, chcesz miecz? Czy nie chcesz miecza?
Ty nie chcesz miecza.
No, wiesz co? Sześć diamentów masz.
Bo ja mam tu jeszcze dwa diamenty.
Łap te diamenty i rób nam rzeczy. A ja poczytam.
Mhm.
Dzień, dzień trzysta czterdziesty. <laughs> Jestem samotny. Muszę coś czymś wypełnić moje dni. Stworzyłem ogródek, e, który przywołał parę tych zwierzątek. Na, na, teraz mam z kim rozmawiać. Kiedy porządkowałem mój ogródek, creeper wybuchł za moimi plecami. E, zabił wszystkich moich przyjaciół, jestem znów sam. E, znalazłem dziwną jaskinię. Myślę, że to stara kopalnia diamentów. Nigdy, nikt tam nigdy nie był od lat. E, znalazłem jakiś czarny, dziwny kamień. E, lawa, aha, ale fajne. Lawa wpadła do wody, tworząc obsydian. Ten czarny kamień jest niesamowity. Stworzyłem kilof i e, udało mi się wykonać portal do piekła. Dzisiaj jest ten dzień, kiedy wejdę do piekła. No i opis tego, pigmenów. Będę, muszę tworzyć więcej portali, żeby, <laughs> żeby zbierać moją armię pigmenów. Muszę więcej mieć pigmenów. Jezu, ale głupoty, nie?
Boże.
Dobra. Mm. Najlepszą lokacją do otworzenia mojego portalu będzie jakaś tam góra albo kościół. Portale są otwarte. Moje świnie w neterze. <laughs> Eksplozja w kościele rozerwała dach. Muszę... O! Instrukcje dla nas. Muszę uciekać. Uciekać na południowy wschód. Tam jest ukryte... Aby tam pójść, jest ukryte przejście za obrazem w mojej bibliotece. Jest to najszybsza droga. Idź, idź, trzeba iść po ścieżkach.
Mhm.
Portali nie należy zamykać. Zabiorą, znaczy sprawią, że pigmeny nie będą już moje.
O, czekaj, czekaj!
No.
No dam ci ten miecz i hełm. To, co mi się udało zrobić z tych diamentów. <laughs> Żebyś umiał jakoś przeżyć. I został mi jeszcze jeden diament.
Widzę, świetli widzę świetlistą przyszłość przy mnie. Dobra, chodźmy do tej biblioteki.
Ach, teraz masz ładną czapeczkę.
<laughs> Diamentowy nocnik. Drzewko.
Kurde.
Kurde.
No. Właśnie to jest ten problem, jak u mnie przez głośniki leci, to nie wiadomo, czy to przy tobie, czy to przy mnie.
W bibliotece pewno.
Słychać. Bo ty, bo ty słyszysz też moje. Tu nic nie ma.
O! Tu!
Tu.
Wow. Wow.
Wpadłam w te drzwi. <laughs> Znaczy przejście.
Okej.
O nie! Spawner! A! Kurde.
Ja sobie z nim poradzę. No, obuduj go, obuduj go, obuduj go, obuduj!
O, jeszcze tu creeper.
No, daliśmy radę. Jeszcze tutaj jedno.
Au, au, au. Nie, nie wybuchaj.
Uciekaj, uciekaj!
Jezu, jeszcze jeden tu.
To się źle dla nas skończy.
Au.
O, przeżyliśmy.
Nie, bo jak one w wodzie wybuchają, to mało ten, mało życia zabierają.
No, prawie nic nie rozwalają. No idź, znaczy nie, w sumie ja mogę iść przodem.
Masz pochodnie?
Nadchodzi. Kurna. Rozwaliłem ją. Nie lubię takich <laughs> momentów. Okej.
Co, padać?
Co zapowiadać?
Nie wiem, ale tu jest
Tak nie słychać przed chwilą.
Chwilę.
nieźle głęboko.
O, masakra.
O nie, no, kurka.
Znowu giniesz. <laughs>
Nie, tym razem się trzymam dobrze.
To dobrze. To pewnie dzięki mojemu hełmowi. Aha! Zombie!
E, wiesz, co znalazłem?
Zombie wpadł w wir. <laughs>
<laughs> No, poznęcajmy się.
Au! O kurde! Co mnie tu bije?
Zombie.
<laughs> Jezus. Jak on się tu dostał? Oni się tu spawnują, kurde, gdzieś w pobliżu.
Ścieżka, chodźmy.
Czekaj, muszę się najeść. <laughs>
<laughs> Om nom nom, czas na śniadanko.
Tak.
Tak.
My jesteśmy tutaj w tym momencie, co, co się spada z... No wiadomo z czego. Z wagonika.
Aha, z kolejki.
Okej, widzę creepery.
No.
Może ich nie zaczepiajmy, chodźmy po ścieżce. Kurde, zauważył mnie.
<laughs>
Po prostu biegnij!
Zabiłam go dla ciebie.
<laughs> Hmm.
Co tam psujesz?
Właśnie dźwięku w ogóle nie słyszałem u siebie.
Aha.
Aha.
Znowu do góry.
Znowu.
Ta, ta mapa jest y, wybitnie widokowa, nie?
No.
No.
Spadaj, owca.
O, znalazłem jakiś domek po lewej.
Gdzie?
Tam, ale, ale chyba już go patrzyliśmy. To jest chyba ten domek tego księdza.
Aha.
Okej. Teren mi się nie zrenderował, ale to nic. <laughs> Przepaść. O, o już okej.
Hmm.
Mm. Tu.
Długa droga. <laughs>
Armia pigmenów. No, no, no. Cholera, dziu dziura.
Tak, a ciekawe, czy mogą się ten... E, nie wiem, można jakoś <laughs> przetransportować pigmeny e, na ten... Na normalną mapę z Netheru.
Z, z netheru?
Czekaj, bo mi się nie, z-, nie zrenderowało chyba.
O nie.
<laughs>
Mi tak na bieżąco. Ale gdzie ty idziesz?
No właśnie...
W prawo.
Nie mogę iść prosto. A jak wpadnę w dziurę? <laughs>